Cześć, witam Was serdecznie w moim piętnastym odcinku poświęconym smartfonom. Na mojej stronie telesmartfon kropka p l wybraliście telefon Samsung Omnia M. No i dziś będziemy go testować. Popatrzymy, jak tutaj Samsung postarał się, jeżeli chodzi o, o Windowsa Phone. Poprzednio testowałem w poprzednich moich odcinkach dwa telefony z Windowsem Phone. Była to Nokia, Nokia Lumia sześćset dziesięć oraz Nokia Lumia siedemset dziesięć. E, tutaj ten telefon bardziej możemy porównać do Nokia Lumia siedemset dziesięć specyfikacją, ponieważ jeden gigaherc procesor, trzysta osiemdziesiąt cztery megabajty RAM, więc bardzo zbliżony do Nokia Lumia właśnie siedemset dziesięć, ale Samsung tutaj rzucił na szale to, co ma najlepsze, czyli ekran Super AMOLEDowy. No ale może przejdźmy szybko do obudowy, jak ona tutaj wygląda. Sam telefon, tutaj przekątna ekranu cztery cale, czyli dość zgrabny telefonik. W dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach cztery cale to nie jest jakoś specjalnie dużo, można powiedzieć, że to takie optimum. Bardzo wąska ta obudowa, dość długa, ale fajnie się trzyma w ręce. Tutaj nie, nie sprawia wrażenia właśnie ten telefon jakoś specjalnie dużego. Tył obudowy wykonany jest oczywiście tutaj z plastiku. Ranty, czy, czy brzegi, czy, czy tutaj szczyty tych telefonów są takie jakby ucięte, ścięte i tutaj na tym skosie mamy taką chropowatą powierzchnię. No dzięki temu być może jak będziemy wkładali do jakiegoś futerału, do kieszeni, no te rogi tutaj nie będą się jakoś specjalnie rysowały, choć sam tylny panel tutaj, jak widać, jest em, gładki, e, na wysoki połysk. No i tutaj mi się wydaje, e, że akurat tutaj ryski e, będą się pojawiały na tym, na tym panelu. E, aparat pięć megapikseli z autofokusem, e, z diodą tutaj L E D. Po bokach znajdziemy tutaj po prawej stronie przycisk włącz wyłącz oraz przycisk do migawki, do aparatu i po lewej stronie tradycyjnie ciszej, głośniej, u góry jack na trzy i pół milimetra oraz na dole kabel, wejście na kabel i na ładowarkę pod mikro U S B. Przechodząc do samego ekranu, do samego telefonu, no tutaj może porównamy mniej więcej, co tutaj Samsung nam dał do tego Windowsa, a, a, a co miała Nokia, a czego nie ma Samsung i na odwrót. Wiadomo, kafelki tradycyjne, oczywiście możemy sobie w pełni je konfigurować, zmieniać miejsca i tak dalej.
W bardzo prosty i przejrzysty sposób. Pierwszą aplikacją tutaj dodawaną przez Samsunga jest Chat On, dzięki której możemy się komunikować tutaj z innymi użytkownikami zupełnie za darmo, oczywiście poprzez internet. Połączenie wideo. Tutaj ten telefon posiada przednią kamerkę, dzięki której możemy się komunikować z użytkownikami nie tylko jeżeli chodzi o Windowsa Phone. Nie będę Wam tutaj mówił, na czym polega połączenie wideo. Mniej więcej każdy <laughs> powinien o tym wiedzieć. Oczywiście przeglądarka Internet Explorer, opcja Xbox Live, czyli jeżeli ktoś ma konto na Xboxie, jak najbardziej może sobie ściągać ewentualnie gry i synchronizować te gry, które mamy na, na, na powiedzmy naszej Omni właśnie z, ze swoim Xboxem i powiedzmy tam jakieś osiągnięcia sobie zbierać. Zdjęcia, muzyka, wideo, e, muzyka plus wideo. No nie będę tutaj się najbardziej jakoś specjalnie rozwodził nad tym, pokazywałem to już tak samo e, w Nokii. Tak samo to działa, muzyka oczywiście, filmy, radio. E, Tutaj oczywiście potrzebujemy program Zune, aby połączyć się z tym telefonem. Niestety nie działa to jak pamięć przenośna, więc musimy mieć ten program, aby na przykład sobie wgrać jakąś muzykę. Samo tutaj, sam odtwarzacz jest bardzo prosty, w prawo albo w lewo, albumy, utwory, wykonawcy. Prosta sprawa, pokazywałem to już Wam, więc zapraszam też do moich innych filmów do oglądania. Tam możecie sobie też zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda i porównać. Co jeszcze chciałem ogólnie tutaj powiedzieć o samym ekranie właśnie AMOLEDowym przy, przy tym Windowsie. Bardzo fajnie to działa. Bardzo fajnie, ponieważ no, taki minimalistyczny wygląd Windowsa świetnie współgra właśnie z tym kontrastem, czyli te, te białe, te białe czcionki oraz te takie fajne tutaj ikonki świetnie wyglądają właśnie na tym ekranie. Zdecydowanie lepiej to wygląda niż na, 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 na recenzowanej przeze mnie Lumii. Na froncie jeszcze mamy tutaj Photo Studio, też aplikacja od Samsunga. Dzięki temu możemy sobie ewentualnie em, swoje zdjęcia, które zrobiliśmy, e, e, zmieniać czy edytować. Oczywiście tutaj akurat skalę szarości zrobiłem, zimno, ciepło. Telefon będzie nam robił ewentualnie zdjęcia takie, jak tutaj em, sobie wybraliśmy. Może zobaczmy, chyba ustawiłem ska-, szkalę, skalę szarości, przepraszam. Zapisuję.
No i mignęło. No jest. Bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, czy dokładnie to widzicie. E, właśnie tak jakby to było e, zrobione powiedzmy jakimś takim bardzo starym aparatem. E, ciekawy efekt. Więcej tutaj oczywiście tych opcji mamy, jeżeli chodzi o upiększanie. Może nie będę wam tego wszystkiego tutaj pokazywał, pokażę wam tylko te opcje. Zdjęcia panoramiczne i tu możemy sobie edytować te zdjęcia i od razu ewentualnie udostępnię sobie właśnie na Facebooka, Photobucket czy na Picasa chociażby. No proszę, tutaj ukłon w stronę Google'a. Mini diary, czyli dziennik, ewentualnie swój em, możemy prowadzić też w bardzo efektowny e, sposób. Widzieliśmy to już w systemie Android. Ikonka menadżer, menadżer sieci. Tego też nie było, jeżeli chyba chodzi o, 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 o Lumie. No, możemy sobie tutaj A P N-y. W sumie można byłoby to upchnąć, jeżeli chodzi o tą ikonkę. Ona tutaj standardowo się pojawiła, można było ją upchnąć w opcję, nikt by się nie pogniewał. Z, z dodatkowych jeszcze opcji alarmy, all share, czyli jak najbardziej możemy sobie sprawdzić tutaj, jeżeli chodzi o muzykę, nie tylko zdjęcia, aparat, chat on, fun shot. Fun shot to jest, to jest opcja też Samsunga, czyli wybieramy tutaj efekt yy, zdjęcia, coś takiego jak, yy, nie wiem, jeżeli kiedyś w takich wesołych miasteczkach było tam salon luster, no to takie zdjęcia sobie też możemy ewentualnie zrobić, takie wykrzywione, no, śmieszne i tak dalej. Nie pokażę wam teraz, bo tu naprawdę słabo widać to, ale możecie sobie to wyobrazić. Fun shot, opcja jak opcja. Gry Xbox Live pokazywałem wam, Internet Explorer, kalendarz, kalkulator, e, kontakty, mapy. Mapy bardzo fajnie tutaj wyglądają ogólnie. Użyj mojej lokalizacji. Nie testowałem, co prawda.
Mm, tak, żeby jechać samochodem i ewentualnie sprawdzić, jak to działa. No ten funkcja tutaj, jeżeli chodzi o ruch w mieście, no nie bardzo działa. No z tego, co ja po południu patrzyłem, to niestety tak jakby tylko jeden samochód przejechał i tam sobie zostawił tą swoją kreskę. Mm, o mapach wam dużo niestety nie powiem, bo nie testowałem. Mapy trzeba przetestować. Jeżeli w warunkach, no można powiedzieć, takich bojowych sprawdzi się, no to wtedy coś więcej można o tym powiedzieć. Tak tutaj, czy one się wczytują. Telefon bardzo szybko łapie fixa, czyli bardzo szybko e, pokazuje waszą lokalizację. To jest na plus. Nawet tutaj w domu nie miałem problemu, żeby, żeby złapało mi tutaj e, moją lokalizację. Marketplace to już kiedyś pokazywałem. Mamy Marketplace, Xbox Live, e, czyli kilka tych sklepów, e, jeżeli chodzi o, o właśnie gry i aplikacje. W Nokii jeszcze mamy e, sklep Nokii. No i pakiet Office. Największy chyba plus, jeżeli chodzi o e, telefony z Android, e, telefony, przepraszam, z Windowsem. Pełen pakiet Office, gdzie możemy sobie edytować dokumenty Excela, Worda czy PowerPointa i je zapisywać i ewentualnie wysyłać je od razu na, powiedzmy na przykład przez SkyDrive i w komputerze ewentualnie sobie je odtwarzać. No tutaj Android, jeżeli chodzi o właśnie o pakiety Office, no poza tymi e, odtwarzaczami tych pakietów, no tutaj nie ma nic więcej do zaoferowania. Fotostudio, pomoc, porady, telefon, ustawienia, wiadomości, zdjęcia. Bardzo tutaj ładny ten, ten, jeżeli chodzi o zdjęcia, te albumy tutaj, ale też nic nowego. W poprzednich tych telefonach z Windowsem, Lumii sześćset dziesięć, siedemset dziesięć również to było. Przejdźmy może szybko do internetu. Pokazałem Wam mniej więcej dokładnie wszystkie te opcje. Wpiszmy może stronę. Może najpierw moją. Wczytuję się. No nie idzie mu to jakoś szybko. No bo źle wpisałem. Przepraszam najmocniej. Telesmartfon kropka P L. Znowu źle wpisałem.
Mhm. O, chyba się coś ruszyło. Działa, ale jeszcze się wczytuje. Widzimy, ekran chodzi bardzo dobrze. Tutaj nie możemy za dużo zarzucić, jeżeli chodzi o ekran Samsungowi. Wszystkie telefony jak leci, wszystkie smartfony można, można powiedzieć, że w ciemno brać, jeżeli chodzi o ekran dotykowy, jeżeli komuś zależy e, o, na, na czułości tego ekranu. Więc tutaj absolutnie wysoki poziom. Tutaj niestety nam filmu nie odtworzy, ale spróbujmy. Dokładnie, od razu przechodzi na YouTube'a. Przy okazji zobaczymy, jak YouTube odtwarza sobie te filmiki. No i brak scrolla. Ale to już wam pokazywałem też w innym filmie. Bardzo ładnie. Ładne kolory. Może się podobać. Wejdźmy szybko jeszcze na stronę W P kropka P L. Zobaczymy, jak odpali stronę mini. Może szybciej troszeczkę niż tam moją. Szybko, ale nie, nie tak szybko, jak jakbym chciał. Jak <laughs> można byłoby się spodziewać. Wejdźmy sobie w jakiś link. W Lumii chodziło to troszeczkę szybciej, powiem wam szczerze. Co nie zmienia faktu, że ekran jest naprawdę dobry, czytelny. No i sam telefon też tutaj, jeżeli chodzi o tego Windowsa, bardzo szybko chodzi. To by było w sumie na tyle. Subskrybujcie mój kanał przede wszystkim, dawajcie plusiki, jeżeli wam się nie podobało, nie podobało, dajcie minus. Nie pogniewam się na pewno o to. Do następnego razu. Wchodźcie na moją stronę telesmartfon kropka p l, bierzcie udział w ankietach i przede wszystkim komentujcie. I to by było na tyle. Trzymajcie się, hej.